No, Teresa z Lisieux to jest taka nasza miłość, mamy nadzieję, odwzajemniona. I wydaje mi się, że nie byłoby tego domu, nie byłoby naszej wspólnoty, gdyby nie Teresa. Niektórzy się zastanawiają, co łączy wspólnotę bezdomnych facetów z klauzurową karmelitanką, która żyła pod koniec XIX wieku i może nie miała zbyt atrakcyjnego życia, bo w wieku 15 lat wstąpiła do Karmelu i mieszkała tam 9 lat, umarła w wieku 24 lat na gruźlicę. Więc no nie jest jakiś imponujący życiorys. <laughs> Natomiast no, kochamy Teresę. Myślę, że Teresa nas też, bo mamy dużo na to dowodów. Natomiast mamy takie przekonanie, że to nie myśmy wybrali Teresę, tylko Teresa nas. Dlaczego? Nie wiemy do końca, ale mam takie podejrzenie, że ma słabość do słabych. Ponieważ znalazła pewien patent na to, jak się obchodzić z własną słabością, bo chciała zostać wielką świętą, ale napisała kiedyś, że jak porównuje swoje życie z wielkimi świętymi, to mniej więcej tak jak ziarenko piasku by się porównywało z wielką górą. Ale jeśli Ty mi, Panie Boże, dajesz takie pragnienia, no to moja słabość nie będzie przeszkodą w ich realizacji. I cały czas szukała pomysłu na to, jak tą słabość przekuć w wielkość i świętość. I znalazła na to kilka patentów, które są, myślę, uniwersalne i też bardzo się nadają dla osób bezdomnych, bo osoby bezdomne, można powiedzieć, są utkane ze słabości. Ze słabości, ze strat, no często stracili rodzinę, pracę, jakieś kontakty z bliskimi, zdrowie, no czasem szacunek do samych siebie. I Teresa mówi, że nawet jeśli sporo w życiu straciłeś i dobrze do tych strat podejdziesz, to możesz na nich budować nowe życie. No my wydajemy książkę dzisiaj w Betlejem, tam o Teresie jest spory rozdział i trochę więcej na jej temat, bo ona odkryła wartość tego dzisiaj, właśnie tego tu i teraz, tego dzisiaj, że mamy wpływ tylko na chwilę bieżącą, na to, co się dzieje w tym momencie, więc polecam. Tu się też można zaprzyjaźnić z Teresą przez lekturę tej książki. I jesteśmy przekonani, że nam towarzyszy. Dwukrotnie nas odwiedziła w swoich relikwiach. Ostatnio, jak były Światowe Dni Młodzieży i ten wielki relikwiarz z Lisieux był Przewożony do Krakowa, do kościoła Świętego Marka. Mieliśmy ten przywilej, że 48 godzin prawie spędziła u nas w naszym domu, więc mogliśmy się nią nacieszyć, a myślę, że ona nami. Teresa nas odwiedziła dwukrotnie, więc czuliśmy się w obowiązku pojechać z rewizytą. I pierwszy raz byliśmy 25 lat temu, kiedy zaczynaliśmy przygodę z Betlejem i pomyśleliśmy, że po 20 latach czas na to, żeby pojechać i podziękować. Jechał autokar z naszym środowiskiem, z częścią osób bezdomnych, z naszymi przyjaciółmi, wolontariuszami. Czterech naszych bezdomnych postanowiło z księdzem Pawłem, który jest z nami zaprzyjaźniony, pójść na nogach. Więc to był wielki wyczyn, bo mieli do pokonania 1700 kilometrów i szli przez prawie 2 miesiące z plecakami i namiotami. Natomiast myśmy z pięciu pojechali traktorkami, takimi małymi traktorkami, starymi, japońskimi, 40-letnimi, z prędkością 14 km na godzinę. Ciągnęliśmy za tymi traktorami trzy takie budy, w których mieszkaliśmy. No i ta podróż nam zajęła 37 dni. Nie była taka imponująca prędkość. Natomiast pytają nas, no dlaczego na traktorach, czy no na nogach jeszcze rozumiem, ale dlaczego traktorami? Ta podróż się nazywała Droga Pojednania. Inspiracją dla takiej formy podróżowania, pielgrzymowania była dla nas produkcja Davida Lyncha Prosta historia. To jest opowieść o Alwinie, 80-letnim człowieku, który się 10 lat wcześniej pokłócił ze swoim bratem, się z nim nie odzywał. Kiedy ten brat zachorował, on postanowił do niego pojechać i miał wewnętrzne przekonanie, że tę podróż musi odbyć sam. No, nie miał prawa jazdy, nie mógł prowadzić, więc wpadł na pomysł, że pojedzie kosiarką do koszenia trawy i jechał 6 km na godzinę, czyli 2 razy wolniej niż my, do swojego brata. Do tego brata dotarł i doszło do pojednania. I ta historia naprawdę się wydarzyła w 1995 roku w Stanach i David Lynch 4 lata później zekranizował to w bardzo pięknym filmie Prosta historia i myśmy inspirowali się tym filmem, wyruszyliśmy w drogę. Mieliśmy ze sobą film Lyncha we wszystkich językach krajów, przez które przejeżdżaliśmy. Puszczaliśmy go w bardzo różnych miejscach i w dziwnych okolicznościach. Napisaliśmy list do Davida Lyncha, że zainspirowani jego filmem ruszamy w podróż. No i David Lynch nam sprawił taką podwójną niespodziankę, bo przysłał nam takie wideo nagranie, gdzie nas pozdrawia, cieszy się, że wyruszamy. Mówił o sensie podróży Alwina i też David Lynch zaproponował, żeby z tej podróży powstał film dokumentalny, więc towarzyszyła nam czteroosobowa grupa filmowców. Jechali dwoma samochodami, 14 na godzinę też, <laughs> przez 2000 kilometrów i kręcili materiał. Mamy nadzieję, że w tym roku, bo jakby za całość odpowiedzialny Marek Żydowicz z takiego festiwalu Camerimage, że w tym roku film powstanie.